Dzień dobry. Nazywam się Sawa Wróblewska i jestem szkoleniowcem i zabiegowcem w firmie BMED, dystrybutorze marki iS Clinical. Mam dzisiaj zaszczyt i przyjemność poprowadzić dla Państwa webinar dotyczący oczyszczania skóry twarzy. Oczyszczanie skóry twarzy według filozofii iS Clinical jest kluczowym elementem działania na skórę podczas każdej procedury zabiegowej, jak i zarówno do podtrzymywania efektów przez naszych klientów w domu. Oczyszczanie skóry według iS Clinical polega na doborze odpowiedniego produktu do oczekiwań skóry, do oczekiwań naszego klienta, pacjenta, który musi spełniać kilka podstawowych warunków. Przede wszystkim każdy cleanser, który stosujemy, czy w gabinecie, czy proponujemy do użycia w domu, musi być efektywny. Oznacza to, że powinien doskonale usuwać wszelkie zanieczyszczenia ze skóry twarzy, jak również brud, bakterie, które gromadzą się podczas całego dnia. Każdy dobry cleanser powinien wspomagać nawilżenie skóry twarzy, które jest kluczowe, aby cieszyć się piękną i zdrową skórą. Cleansery iS Clinical posiadają fizjologiczne pH 5,6, co gwarantuje bezpieczne ich stosowanie, gwarantuje uczucie łagodnego, elastycznego w dotyku całego obszaru twarzy. Po każdym użyciu cleansera iS Clinical nie ma potrzeby użycia toniku, bowiem sam produkt jest na tyle delikatny, że działa kojąco, łagodząco i bardzo komfortowo. Przechodząc do omówienia tak ważnego etapu w czterech krokach filozofii marki iS Clinical, chciałabym skupić się na omówieniu czterech cleanserów, które są w ofercie marki iS Clinical. Cleansing Complex, Cleansing Complex Polish, Cream Cleanser i Warming Honey Cleanser. Każdy z tych cleanserów zostanie przeze mnie omówiony po to, aby przybliżyć szczególnie właściwości każdego produktu. Według marki iS Clinical, aby utrzymać kondycję skóry naszych klientów, należy zastosować cztery podstawowe kroki. Pierwszym z nich, podstawowym, kluczowym i absolutnie elementarnym jest oczyszczanie skóry. Drugim krokiem jest działanie lecznicze, terapeutyczne, czyli dobranie takiego produktu, który skupia się na rozwiązaniu problemu skórnego. Najczęściej mamy tu na myśli trądzik pospolity, trądzik różowaty, przebarwienia, zmarszczki. I trzeci krok to nawilżanie, moisturizing, czyli taka część zabiegu, która przywraca skórze komfort, działa wygładzająco, nawilżająco, tonizująco. I jest to w każdej procedurze nieodzowny element przy protokole zabiegowym oraz rekomendacji produktu do domu. I czwarty krok filozofii iS Clinical to ochrona SPF. Dzisiaj będę skupiała się na omawianiu gestu oczyszczania skóry, stąd cztery preparaty w naszej ofercie, bardzo multifunkcyjne, wielozadaniowe i genialne w swojej formule. Cleansing Complex. Cleansing Complex jest preparatem uniwersalnym, produktem gwiazdą, uwielbianym przez klientów na całym świecie, bowiem jego formuła, delikatna, hydrożelowa formuła, gwarantuje doskonałe oczyszczanie skóry twarzy. Możemy polecić ten produkt każdemu. Każdemu ze względu na płeć i wiek i rodzaj skóry. Cleansing Complex jest lekkim hydrożelem, który w połączeniu z wodą tworzy delikatną piankę, która genialnie usuwa wszelkie zanieczyszczenia na skórze twarzy. Działa przeciwbakteryjnie, przeciwzapalnie, przeciwzaskórnikowo. Jest świetnym produktem, który polecamy również naszym klientom przy terapiach akne, bowiem zapobiega nawrotom tego problemu skórnego. Cleansing Complex jest na tyle delikatnym cleanserem, że nie wymaga po jego użyciu skóra zastosowania toniku. Ma fizjologiczne pH 5,6, co gwarantuje niezwykłe uczucie komfortu na skórze.
Jeśli chodzi o składniki aktywne Cleansing Complex, tutaj szczególnie szczycimy się kwasami, które zawiera ten produkt w łagodnym stężeniu. Mamy tutaj botanicznego pochodzenia kwas salicylowy, kwas glikolowy, który działa keratolitycznie, oczyszczająco, dezynfekująco na skórę. Mamy także wyciąg z rumianku, który naturalnie działa przeciwzapalnie, kojąco, łagodząco. Ponadto mamy w składzie Centella asiatica, czyli wąkrotkę azjatycką. Składnik aktywny szczególnie lubiany przez Amerykanów i markę iS Clinical. Centella asiatica występuje w wielu preparatach. Tutaj ma zadanie przede wszystkim działać przeciwzapalnie, łagodząco, pielęgnacyjnie, poprawiać mikrocyrkulację krwi w skórze. Poza kwasem salicylowym, poza kwasem glikolowym, rumiankiem i Centella asiatica mamy kompleks witamin A, E i C w formie mikrokapsułkowanej, tak aby jeszcze głębiej ten produkt penetrował skórę twarzy. Cleansing Complex jest absolutnym bestsellerem w ofercie iS Clinical, produktem bardzo wszechstronnie stosowanym zarówno w procedurach gabinetowych, bowiem przy zabiegu Fire and Ice, który jest naszym zabiegiem flagowym, jest to forma neutralizacji Resurfacing Mask, która zawiera właśnie w swoim składzie kwas glikolowy. Jest to produkt 3 w 1, absolutnie uniwersalny, fenomenalnie radzący sobie z każdym typem skóry, który w doskonały sposób ją oczyszcza i przywraca jej fizjologiczne, naturalne pH oraz pozbawia wszelkich wykwitów związanych z pojawianiem się trądziku różnego podłoża. Kolejny cleanser w marce iS Clinical, który szczególnie lubię polecać klientom ze skórą wrażliwą, ze skórą odwodnioną, to Cream Cleanser. Kremowy, lekki cleanser, który nie wymaga użycia wody.
Historia jego powstania jest bardzo ciekawa i bardzo chwyta za serce, bowiem właściciel firmy Brian Jones otrzymał jakiś czas temu e-mail od żołnierza, od kobiety żołnierza, który walczył na wojnie w Afganistanie.
Którego sponsor rozdawałem Państwu pozwolił zaproszenia wczoraj. Tylko na iS Clinical. Pomyślałem, że Państwo o co chodzi. Dość znów Państwo z pompką po Polsce, ale więcej szczegółów po 16:30.
E-mail dotyczył rekomendacji produktu, który mógłby być zastosowany przez tę żołnierkę na froncie, gdzie wiadomo jest utrudniony dostęp do wody. Tak bardzo ta historia poruszyła Briana Jonesa, że specjalnie dla niej został stworzony Cream Cleanser. Ten produkt doskonale przyjął się na rynku. Jest ultra delikatny w swojej formule. Bardzo dobrze emulguje się podczas aplikacji na skórze, usuwając cały makijaż, wszelkie zanieczyszczenia ze skóry, jednocześnie powodując niezwykłe uczucie komfortu, nawilżenia i wygładzenia. Cream Cleanser lubię polecać również do podwójnego lub potrójnego oczyszczania skóry, kiedy mam możliwość bardziej rozpieścić skórę klienta. Od tego preparatu zaczynam cały proces oczyszczania skóry twarzy. Czyli aplikuję go na dłonie, delikatnie rozgrzewam i takimi kolistymi ruchami rozprowadzam po skórze twarzy. Lubię ten produkt, bo ma bardzo wyważony zapach, nie podrażnia skóry twarzy. Tutaj w składnikach aktywnych mamy olej szafranowy, bardzo delikatny, glicerynę, skwalan, olejek kokosowy oraz algę. Algę, która działa anti-age, bowiem każdy produkt w marce iS Clinical rozwiązuje od 3 do 5 problemów, także nie tylko oczyszczanie, ale również działanie pielęgnacyjne, terapeutyczne, nawilżające każdy produkt zawiera. Także skład Cream Cleanser pozwala na bezpieczne oczyszczanie skóry twarzy najbardziej wrażliwych i najbardziej wymagających osób. Tak jak wspomniałam, nawet osoby, które często zapominają usunąć makijaż, mogą to wykonać w sposób bardzo wygodny i bezpieczny, bowiem wystarczy zemulgować wszystko, co podczas całego dnia nagromadziło się na twarzy i usunąć to za pomocą płatków bawełnianych. I mamy cały mini zabieg oczyszczania skóry twarzy kompletny i wykonany.
Trzecim produktem w ofercie do oczyszczania skóry twarzy iS Clinical jest Cleansing Complex Polish.
Bombą
Jest to najmłodszy produkt w całej linii cleanserów, który łączy w sobie oczyszczanie kwasowe wraz z oczyszczaniem mechanicznym.
pozornie podobna jest zupełnie inna. Bo chcemy wrócić do
W tym cleanserze znajdziemy mikrogranulki.
sędzia Tuleja w programie Trzeci
Mikrogranulki, które doskonale działają oczyszczająco na pory skóry.
tematu. Wczoraj obserwowałem
Pory skóry bardzo często gromadzą nadmiar sebum, gromadzą resztki makijażu i potrzebujemy cleansera, który poradzi sobie również z taką skórą, bardziej wymagającą, często zanieczyszczoną, trądzikową.
w drugą stronę, przypomnę się, kandydatami do mogą być tak zwanymi ale promis, o którym wczoraj
Widzę, że pojawiło się jakieś pytanie.
czy Michel Botnar zgodzi na
Aha, dziękuję bardzo. Jesteśmy już z powrotem.
do
Wracając do Cleansing Complex Polish. Jest to taka forma hydrożelu bardzo przyjemnie zachowującego się na skórze, który emulgujemy delikatnie z wodą, sprawiając, że wytwarza się taka emulsja, która w bardzo łagodny, a jednocześnie bardzo efektywny sposób oczyszcza, doczyszcza trudno dostępne miejsca, szczególnie tutaj w obrębie nosa czy brody, gdzie zazwyczaj nasi klienci mają rozszerzone pory. Cleansing Complex Polish łączy zalety cleansera uwielbianego, uniwersalnego, jakim jest Cleansing Complex, wraz z mechanicznym oczyszczaniem skóry twarzy. Jeśli chodzi o podobne produkty na rynku, które mają działanie mechaniczne na skórę, ten wyróżnia się łagodnością stosowania. Oznacza to, że podczas gestu pocierania nie ma podrażnienia skóry twarzy, nie ma zaczerwienienia skóry twarzy, nie tworzą się mikroranki czy zarysowania na skórze twarzy. Tutaj jako aspekt mechaniczny do oczyszczania mamy celulozę mikrokrystaliczną i estry jojoby, które w bardzo łagodny i bezpieczny sposób gwarantują oczyszczenie porów skóry. Poza tym aspektem estetycznym, terapeutycznym, celuloza mikrokrystaliczna jest bezpieczna dla środowiska. W obecnych czasach bardzo dużo mówi się na temat mikroplastiku, ograniczenia używania mikroplastiku. W produktach iS Clinical ten problem nie istnieje, z czego jesteśmy bardzo dumni i bardzo się cieszymy.
Tak jak wspomniałam, poza tym aspektem mechanicznego usuwania zanieczyszczeń ze skóry twarzy w Cleansing Complex Polish mamy tutaj łagodne kwasy AHA i BHA, czyli kwas glikolowy, kwas salicylowy, który działa keratolitycznie, eksfoliująco, złuszczająco, oczyszczająco. Ja też ten produkt lubię polecać moim klientom, którzy lubią robić takie domowe spa. Oznacza to, że tym preparatem można wykonać więcej niż tylko twarz, czyli na przykład szyję, dekolt, ręce, łokcie, czyli takie obszary, które też wymagają złuszczenia, eksfoliacji, a niestety o nich się zapomina. Polecam, bardzo lubię, szczególnie pod prysznicem jest to wygodne, bowiem wszystkie te mikrogranulki doskonale się wymywają. Czwarty produkt w ofercie cleanserów iS Clinical, Warming Honey Cleanser, jest produktem, o którym lubię opowiadać szczególnie klientom, którzy lubią rozpieszczać swoich klientów. Warming Honey Cleanser jest produktem wyjątkowym. Ta wyjątkowość polega na tym, że mamy tutaj składnik pochodzenia odzwierzęcego, jedyny produkt tego typu, jest to naturalny miód. I naturalny miód, uznany od milionów lat jako naturalny antybiotyk, produkt zawierający enzymy, mikro, makroelementy o silnych właściwościach leczniczych, terapeutycznych ze wskazaniem szczególnie na trądzik, inne stany zapalne pojawiające się na skórze, sprawia, że jest to produkt wyjątkowy w zastosowaniu. Warming Honey Cleanser dopieszcza naszego klienta, zarówno pod kątem oczyszczania skóry twarzy, jak i działania na zmysły, szczególnie zmysł węchu. Mam na myśli to, że podczas aplikacji tego produktu i rozgrzania jego w dłoniach uwalnia się niezwykły zapach miodu, niezwykłe uczucie rozgrzania skóry. I nawet gest oczyszczania może być bardzo przyjemnym etapem, szczególnie przy protokołach zabiegowych takich rozbudowanych z masażem. Warming Honey Cleanser jako produkt do oczyszczania polecany jest szczególnie przy dwu- lub trzyetapowym oczyszczaniu. Jeśli wykonuję u klienta podwójne oczyszczanie, to zaczynam od Cleansing Complex zazwyczaj I drugim gestem jest właśnie Warming Honey Cleanser. Jeśli robię potrójne oczyszczanie, które uważam za królewskie oczyszczanie, rozpoczynam procedurę od Cream Cleanser, następnie stosuję Cleansing Complex, a trzecim gestem jest właśnie Warming Honey Cleanser. Ten produkt działa jak małe spa na zmysły. Ten produkt rozpieszcza, ale ma też silne działanie terapeutyczne. Poza tym, że działa przeciwbakteryjnie, przeciwzaskórnikowo, przeciwzapalnie, przeciw akne szczególnie, jest silnym humektantem, czyli wiąże wilgoć w skórze. Przy takim oczyszczaniu skóry wszystkie inne procedury zabiegowe dużo lepiej działają. Wszystkie inne produkty aplikowane na skórę jeszcze lepiej się wchłaniają. Także ten produkt zarówno w gabinecie profesjonalisty, jak i na odsprzedaż ma szczególne miejsce, bo jest produktem wyjątkowym. Ja bardzo osobiście lubię preparaty z naturalnym miodem. Jeśli nasz klient nie ma alergii na miód, to szczególnie polecam to jako uzupełnienie, dopieszczenie i taki królewski gest przy tym etapie oczyszczania skóry twarzy. Jeśli miałabym Państwu podsumować cleansery iS Clinical, to przede wszystkim są to produkty bardzo łagodnie działające na skórze, czego oczekujemy od cleanserów, że nie wywołają podrażnienia, że będą efektywne, czyli skuteczne, że nasi klienci będą prawidłowo oczyszczać dzięki tym preparatom skórę twarzy. Ja bardzo często w gabinecie spotykam się z różnego rodzaju wykwitami na skórze u klientów, bowiem klienci nie wiedzą, jak prawidłowo oczyszczać twarz. Także ogromną rolą edukacyjną nas, ekspertów branży, jest mówienie, że absolutnie dwukrotnie w ciągu dnia twarz należy oczyszczać. Żyjemy zazwyczaj w dużych miastach, pracujemy w biurach, gdzie jest klimatyzacja, stosujemy makijaż, także nasza skóra potrzebuje doskonałego produktu do oczyszczania i doskonałej formy oczyszczania. Te produkty z iS Clinical mają tę cechę, że nawet niewielka ilość wystarcza, aby uzyskać efekt. Stąd Wystarczy każdy produkt na dłuższy czas, to jest też przewaga tych produktów w kontekście produktów drogeryjnych na przykład. Są tutaj tak skomponowane składniki aktywne, które działają i oczyszczająco, i terapeutycznie, rozwiązując od 3 do 5 problemów skórnych. Stąd ja bardzo cenię sobie taką rekomendację profesjonalisty i poprowadzenie skóry naszych klientów na wiele lat w przód, jakby gwarantując utrzymanie zdrowego kapitału skóry, młodzieńczości, witalności i zdrowia. Jeśli chodzi o opowiedzenie Państwu szerzej na temat cleanserów iS Clinical, to w dniu dzisiejszym będzie to najkrótszy webinar. To są 4 produkty, które łatwo zapamiętać. Cleansing Complex uniwersalny dla każdego, do każdego typu skóry, dla pań, panów, nawet dzieci. Działanie przeciwbakteryjne, przeciwzapalne, odmładzające. Cleansing Complex Polish, który łączy te wspaniałe cechy Cleansing Complex wraz z mechanicznym oczyszczaniem drobinami. Cream Cleanser, który polecamy szczególnie przy skórach wrażliwych, odwodnionych, takich, które wymagają łagodnego traktowania. No i królewskie dopieszczenie, czyli Warming Honey Cleanser, cleanser rozgrzewający na bazie miodu, który działa silnie przeciwzapalnie, przeciwtrądzikowo, rozpieszczająco na zmysły. Serdecznie Państwu dziękuję za dzisiejsze spotkanie. Chciałabym mieć możliwość większego kontaktu z Państwem, także zapraszamy serdecznie do pisania maili, do dzwonienia, do obserwowania nas na social mediach. Jesteśmy dla Państwa, chcemy wspierać Was i Wasz zespół, Waszych klientów w Waszym beauty biznesie. Ślicznie Państwu dziękuję za dzisiejsze spotkanie. Pozdrawiam serdecznie, wszystkiego dobrego i do zobaczenia wkrótce.